Projekt Gattzka stworzyliśmy z chęci stworzenia czegoś nowego, czegoś fajnego, coś, co będzie się podobało zarówno wam, jak i nam. Nam ma dawać to świetną zabawę, a dla was doskonałą rozrywkę. Co będzie dalej? Zobaczymy. Dzisiaj jesteśmy w Livigno, tak jak obiecaliśmy, realizujemy coraz, coraz to grubiej, specjalnie dla was.
Do Włoch przyjechaliśmy w poniedziałek 24, wyjeżdżamy 28 w piątek. Przyjechaliśmy tutaj pozwiedzać, dobrze się pobawić, pokazać wam wspaniałe kadry, nagrać wam Supra, nagrać wam GTR-a, ale też mamy w planach skutery śnieżne i ciekawe atrakcje, które są tutaj na miejscu. Musimy podjechać też do mechanika lokalnego, którego wczoraj znaleźliśmy, także dużo się będzie działo. Oglądajcie dalej.
Czy to drugi Budda? Nie, to nie jest drugi Budda. Gattzka Project to jest coś zupełnie innego, może troszkę podobnego. Aczkolwiek robimy to głównie dla fanu waszego i naszego. Chcemy się świetnie bawić i pokazać wam to wszystko na ekranie komputera. Będzie coraz więcej, coraz grubiej i coraz mocniej. Zapraszamy dalej.
Czy korweta wystąpi na odcinkach? Jak to już mawia klasyk.
Kurwa, oczywiście, że tak.
Tylko musimy ją zrobić, doprowadzić ją do porządku. Mamy kilka rzeczy do zrobienia, czekamy na części ze Stanów i w jak najszybszym czasie staramy się ją uruchomić. Też nie możemy się doczekać, aż ją odpalimy, też nie możemy się doczekać, aż będziemy ją upalać, będziemy nią jeździć, żeby pokazać wam jak najlepsze kadry, jak najlepsze ujęcia. I wszystko dla was.
Jesteś?
Jestem. <coughs> Co ja mam odpowiedzieć na to pytanie?
Ja nie wiem. Ja się nie znam.
To jest ciężkie pytanie.
No. Nagrałeś to? <laughs> Elegancko. Czy chcemy nagrać film o nowo otwartym klubie piłkarskim? Oczywiście, że chcemy. Tylko że mamy już pewne drużyny, które sponsorujemy i reprezentujemy. Także chcielibyśmy jak najwięcej ludzi, którzy chcą uprawiać sport, którzy chcą walczyć o siebie, bo wiadomo, sport to dyscyplina, sport to pasja i tak dalej. My jesteśmy od tego, żeby wspierać pasję. Jak najbardziej, jeżeli starczy nam czasu, to nie ma problemu. Tylko że z czasem mamy bardzo ciasno, bardzo napięte grafiki. No bo całe życie wszyscy mi mówili, nie zadawaj się z Gerardem, bo będziesz zimę na boso chodził. <laughs> No i git.
Ej, a w ogóle idziemy jutro na jakąś tą górę? Na wschód?
Nie.
No, tak.
To my możemy we trójkę z Marcelem pójść.
Dobra.
No to pójdziemy.
I zrobimy jakieś ładne ujęcia.
Dobra.
Tam. Pójdziemy tam.
Ty, albo słuchaj, wjedziemy faktycznie tam, gdzie byliśmy.
No wjedziemy, no i zjedziemy kolejką i będzie git.
Nie.
Może mają sanki, może ja na sankę pojadę. No wrzuca się to czy nie, nie wrzuca? Nie wytrzymam zaraz.
Także no, tak jak możecie zauważyć, taki jest po prostu nasz dzień, nie? Ten się denerwuje klasycznie. Gerard głodny.
Ja nie głodny.
Jak nie głodny?
Ja nigdy nie jestem głodny.
No to ja jestem głodny za Gerarda, zjem dwa razy.
Dobra.
<laughs> I tyle. Chciałeś na grubo?
Chciałem.
No.
Ja dole. Nie, tam nie. Tam nie schodźcie. To jest góra samobójców, tak to wygląda. Tam jak już spadniesz, o tam tylko dziki przyjdą, znajdą cię i cię zeżrą. I albo tam te takie super, super owce, co tam były. Czy to, co to tam były? Te dziki. Nie, nie.
Idę drewno zajebać.
Nie, zostaw.
Ognisko se zrobimy.
No nie, właśnie.
Ła, kurwa, ratuj mnie! Kurwa!
Ty leci.
<laughs> Mówiłem, tam jak zejdziesz, to już koniec.
Koniec.
To już te osły albo czy tam jelenie, to oni wtedy stamtąd przychodzą i zjadają ludzi.
W tej kałuży.
Mówię wam.
To mogę jechać w bagażniku?
Możesz.
No i git. Tylko mnie nie zabij tym razem.
Yo, get the speaker box loud, hitting that stuff till you hearing that sound.
Hitting that stuff till you hearing that sound. Hitting that stuff till you hearing that sound.
<laughs> Dał mu, nie? <laughs>
No tak było. Nie zmyślam.
Jedź tym. I było pierdolę, nigdzie więcej nie jadę.
Także widzowie, tutaj mamy coś, czego nie ma nikt inny, ale... To wiesz, co wam powiem? Stał i się śmieje debil.
Gościu tak na tym skuterze niepewnie, że się rozgląda. Mówię, co jest?
Ja się wychyliłem i tam, ojej. A ja jak ten skuter się wychylił, mówię, o kurwa.